Z wszystkich uwielbiony, przenajświętszy Sakrament, ten niebieski Testament, w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Ojcze nasz, któryś się z niebie święci w niebie, imię twoje. Przyjdź Królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw od złego. Amen. Sterować Maryjo łaski pełna Pan z Tobą. Błogosławionaś Ty między niewiastami, <knie> błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Wierzę w Boga Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi i w Jezusa, Chrystusa, Jezusa Chrystusa, Syna Jego, Jego jedynego, jedynego, Pana naszego, który, który się począł z Ducha Świętego, Świętego, narodził się z Maryi Panny. Umęczony pod pąckim piłatem, ukrzyżowany, umarł i pogrzebion, Wstąpił do piekię. trzeciego dnia zmartwychwstał, wstąpił na niebiosa. Siedzi po prawicy Boga Ojca Wszechmogącego, stamtąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych. Wierzę w Ducha Świętego, święty Kościół powszechny, świętych obcowanie, grzechów odpuszczenie, ciała zmartwychwstanie, Żywot wieczny. Amen. Amen. Ojcze, przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo. Najmilszego syna Twojego, a pana naszego Jezusa Chrystusa. Na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata, dla jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata, dla jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata, dla jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata, dla jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata, dla jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata, dla jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla jego bolesnej męki. Mej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Ojcze przedwieczny ofiaruję Ci ciało i krew duszę i bóstwo najmilszego syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata dla jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata dla jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata dla jego bolesnej męki ]Brid. miej miłosierdzie dla nas i całego świata dla jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata dla jego bolesnej męki Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki dla nas i całego świata. Ojcze, przedwieczny ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo, najmilszego syna Twojego a Pana naszego Jezusa Chrystusa na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata dla jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata dla jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata dla jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata dla jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata, dla jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata, dla jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata, dla jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata, dla jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata, dla jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata, dla jego bolesnej męki, Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Ojcze, przedwieczny ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego syna Twojego, a pana naszego Jezusa Chrystusa na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata dla jego bolesnej męki. <yaş> męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata dla jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata dla jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata dla jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata dla jego bolesnej męki Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie <coughs> dla nas i całego świata. Dla jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Ojcze, przedwieczny ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego syna Twojego, a pana naszego Jezusa Chrystusa na przebaczenie za grzechy nasze i całego świata dla jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata dla jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata dla jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata dla jego bolesnej męki Miej miłosierdzie dla nas i całego świata, dla jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i całego świata, dla jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i całego świata, dla jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i całego świata, dla jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i całego świata, dla jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i całego świata, dla jego bolesnej męki. Jej miłosierdzie dla nas i całego świata. Święty Boże, Święty Mocny, Święty Nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, Święty Mocny, Święty Nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, Święty Mocny, Święty Nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. O krwi i wodę, któraś wypłynęła z Najświętszego Serca Jezusowego jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie. O krwi wodą, któraś wypłynęła z najświętszego serca Jezusowego jako zdrój miłosierdzia dla nas. Ufamy Tobie. O krwi woda, któraś wypłynęła z najświętszego serca Jezusowego jako zdrój miłosierdzia dla nas. Ufamy Tobie. Jezu, ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie. Święta Siostro Faustyno. Módl się za nami. Święty Janie Pawle II. Módl się za nami. Święty Ojcze Pio. Módl się za nami. Święty Szarbelu. Módl się za nami. Błogosławiony Michale Sopoćko. Módl się za nami. Błogosławiony Księże Jerzy. Módl się za nami. Dzienniczka Świętej Siostry Faustyny, numer 389. Miłość musi być wzajemna. Jeśli Pan Jezus za mnie, Wykosztował całą gorycz, to ja, oblubinica jego, na dowód swojej miłości ku, niebu, ku niemu przyjmuję wszelką gorycz. Módlmy się. Boże, ty w najświętszym sakramencie zostawiłeś nam pamiątkę swej męki. Daj nam taką czcią otaczać święte tajemnice ciała i krwi twojej, abyśmy nieustannie doznawali owoców twego odkupienia, który żyjesz i królujesz przez wszystkie wieki wieków. Chwała i dziękczynienie, bądź w każdym momencie, Jezusowi w najświętszym, boskim sakramentie. W jednej godzin, a godzin wieczności, tylekroć bądź...